Dzień dobry, to z tej strony Rakso, witam was w odcinku na moim kanale. Dzisiaj y, topki, tym razem y, top trzy gry driftowe na telefon. Jak widzicie, dzisiaj jest nowy format, y, że macie w tle gameplay i leci mój głos. Nie ma dzisiaj w zasadzie kamerki. Chcę w zasadzie zobaczyć, czy taki format wam się spodoba. Y, jeszcze słuchajcie, na początku złapcie pewnego screena. Tak, słuchajcie, to jest screen y, z ilością subskrypcji, znaczy w sensie kto mnie subskrybuje, kto nie. No i trochę, słuchajcie, to boli, że tylko pięć procent, chyba to nawet nie całe, bo nie pamiętam teraz, yy, mnie subskrybuje. Więc w tym momencie zjedź, zobacz, czy twój przycisk jest szary, czy czerwony. Jeśli jest czerwony, to zrób, żeby był szary. No i co? Nie będę już, słuchajcie, wam przedłużał, lecimy do miejsca trzeciego. Na miejscu trzecim jest y, CarX Drift Racing. Y, gra fajnie wykonana, auta też ładne, grafika, niczego sobie. W grę nie grałem dużo, miałem przyjemność chwilę pograć, niedużo. Zła nie jest, jeśli ktoś nie ma jakoś bardzo mocnego telefonu, to gra powinna dać sobie radę na waszym telefonie. Więc co, ja słuchajcie, nie lubię się rozwodzić nad grami, więc łapcie jeszcze kawałek gameplayu i lecimy do miejsca drugiego.
Wow, Sinatra, Sinatra.
Na miejscu drugim Project Drift. Ja tą grę poznałem przez mojego kolegę, którego z tego miejsca pozdrawiam. Eee, gra naprawdę fajna. Coś innego moim zdaniem jest, jakby wam to w zasadzie powiedzieć, jest, yy, to nie jest to na przykład właśnie ten CarX Drift, Drift Racing nie jest to, to samo, tylko że inaczej parę rzeczy przebieg, to jest całkowicie inna gra moim zdaniem. Yy, zobaczcie gameplay, ja się mogę jakoś coś o niej dużo wypowiedzieć, ponieważ nie grałem w nią. Jedynie co miałem chwilę tylko przyjemność zagrać, no to fajnie się grało, coś mówię, że coś innego. Yy, więc co, łapcie gameplay i będziemy lecieć z miejscem pierwszym.
Wow, Sinatra, Sinatra.
No i słuchajcie, znajdujemy się na miejscu pierwszym. Jak widzicie, moim zdaniem nic innego nie mogło być na tym miejscu. Jest to Drift Max Pro. Chyba jedna z y, najbardziej rozpoznawal-, rozpoznawalnych gier na rynku yy, driftowych na telefon. Długo już, słuchajcie, się Drift Max Pro utrzymuje na rynku i jest bardzo fajnie rozwinięty, ponieważ ma kampanię, ma tryb online, ma jakieś eventy, w którym można zdobyć unikalne auta. Yy, sam chyba kiedyś tam zdobyłem Mercedesa, chyba jakiegoś A M G G T, już nie pamiętam. Yy, dużo przegrałem w tą grę, naprawdę mogę wam ją polecić. Zobaczcie tak samo gameplay i widzimy się na końcu.
No i dobra, słuchajcie, jesteśmy już na samym końcu tego odcinka. Mam nadzieję, że któraś gra z topki wam się spodobała, przypada wam do gustu i pobierzecie sobie ją i będziecie się cieszyć yy, z fanów, z fanów w tej grze. Jeśli macie jakieś lep-, lepsze gry driftowe, możecie śmiało pisać w komentarzu, podyskutujemy o tym, ja też sobie je zobaczę w wolnej chwili. No i co, jeszcze raz słuchajcie, przypomnę o subskrypcji i zobaczcie jeszcze raz tego screena. Yy, I co? Wpadajcie na socjale wszystkie moje i widzimy się albo za tydzień, albo jeszcze w tym tygodniu. Strzała.